Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Niesamowicie cieszę się, jak zwykle, że się spotykamy, ale jest mi podwójnie miło i przyjemnie z racji tego, że mogłam dzisiaj zabrać Was do miejsca, które bardzo, bardzo lubię, które jest mi bardzo bliskie od przynajmniej roku czasu. Jest to miejsce, w którym odpoczywam, jest to miejsce, w którym się regeneruję. Jest to miejsce, które najczęściej odwiedzam oczywiście w weekend, dlatego że mam wtedy więcej czasu na chwilkę dla siebie. Jest to miejsce, w którym spotykam bardzo miłe i przyjemne zwierzęta. W szczególności są to sarny, jelenie, a w okresie wiosennym i w okresie letnim też lisy. Piękne i cudowne zwierzęta. Jeśli masz takie miejsce gdzieś koło siebie, to naprawdę jeździ tam, naprawdę spróbuj. Niech to się stanie twoim takim, można powiedzieć, cotygodniowym, może co dwutygodniowym, takim nowym, dobrym nawykiem. Ja, kochani, kiedyś tego w ogóle nie robiłam. Ja w ogóle nie miałam czasu na to, co wy. A jeszcze gdzieś tam zrobić coś dla siebie, gdzieś postać na słońcu, posiedzieć na trawie. Nigdy tego nie robiłam, bo ciągle miałam jakieś obowiązki, ciągle miałam jakieś zajęcia, ciągle miałam jakieś wymówki, że przecież to jest, nie wiem, głupie, ja nie mam na to czasu. A tak naprawdę, kochani, jeśli my czegoś chcemy, to na wszystko znajduje się czas. I dzisiaj świadczę Wam swoją autentycznością, że jest to możliwe. Autentycznie jest to naprawdę do zrobienia. Wszystko. Kochani, dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat spadku aktywności, na temat takiego bycia nie na fali, tylko pod falą, pod wodą. Ten stan bycia pod falą kojarzy mi się zawsze z taką ósemeczką położoną, czyli z tym takim znakiem nieskończoności. Kiedy jesteśmy na górze, to jesteśmy na fali, to jest ta nasza aktywność, takie zaangażowanie, taka praca z entuzjazmem, to jest taka praca na pełnym wydechu i działanie po prostu wow, cuda tworzenie. Natomiast dziś chciałabym powiedzieć Wam o tym spadku aktywności, kiedy my zanurzamy się niemalże do tej wody, do tych naszych głębin podświadomości i jest to nasz czas spadku aktywności, zdecydowanego spadku aktywności.
I szczerze Wam powiem, że kiedyś nie lubiłam tego spadku aktywności, dlatego że zadania, które miałam do wykonania na co dzień, zadania, których zobowiązałam się podjąć, a wymyślałam sobie tyle, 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 żeby zawsze mieć co robić. Więc jeżeli było tego już tyle, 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 to przychodził w pewnym czasie taki moment, że ja nie byłam w stanie tego wszystkiego zrobić w jeden dzień, w jeden tydzień. I co się działo? Rosła moja frustracja, że jaka to ja jestem, że ja tego nie potrafię, że jak to, że jak to, jak to. I nie widziałam tego, że ja sama niemądrze walę sobie po prostu listę zobowiązań, listę zadań do wykonania sama. I to jest niemożliwe, żeby potem znaleźć czas na odpoczynek. Przecież to musisz zrobić to i to i to i tamto. My, kochani, wszyscy tak mamy, że my mamy obowiązki, że my mamy pewne rzeczy do wykonania, tak? Idziemy na 8 godzin do pracy, czasami na dłużej. Potem przychodzimy do domu, tam też czekają na nas obowiązki. Nawet jak jesteśmy sami, nie mamy partnera albo dzieci, to nie wiem, mamy kota, mamy psa, nie wiem, no cokolwiek, mamy mieszkanie do wysprzątania. Może byśmy coś zjedli nawet. <laughs> Czyli mamy też chociażby siebie, żeby o siebie zadbać. I to też jest w cudzysłowie nasz obowiązek. Natomiast co się dzieje w takiej sytuacji, której, tak jak mówię Wam kiedyś, ja bardzo nie lubiłam, tego spadku aktywności. Ja to porównuję do czegoś takiego, że Twój wewnętrzny głos mówi Ci: wyluzuj, zostaw, zrób to jutro, poczekaj, nie spiesz się. I on mówi: nie patrz na te 10 zadań, które masz do wykonania, tylko popatrz na to pierwsze. Rozbij to na części. Nie musisz dzisiaj zrealizować tych 10 punktów, które sobie czasami niemądrze narzuciłaś. Zrób to jedno zadanie, a potem odpocznij. I ciężko mi to było bardzo zrozumieć, zaakceptować w ogóle, że ten stan istnieje, że to się pojawia i ja się czułam wtedy bardzo źle, dopóki nie zrozumiałam, co za tym stoi. Bo kochani, za tą naszą taką hiperaktywnością, za tym naszym takim też pracoholizmem, czyli czy też nawet zwiększaniem swoich obowiązków, wymyślaniu sobie tak naprawdę przeszkód, ciągłych zadań, stoi, kochani, to, że my, jeśli to wszystko zrobimy, to my zasłużymy na miłość, to my jesteśmy wtedy coś warci, że my wtedy coś znaczymy dla siebie, dla świata, a w szczególności dla kogoś. Że my jesteśmy wtedy wartościowi. I dopiero wtedy, kiedy to zrozumiałam, To nauczyłam się równocześnie nie robić wszystkiego, bo wiem, że jeżeli jestem na fali, to ja mogę zrobić i 20 rzeczy na dobę, i 30, 40. To wtedy po prostu my możemy góry przenosić. To znacie być może panie bardziej, ten dzień. Umyłam okna, zrobiłam to, obiad, pierogi nalepiłam, dziećmi się zajęłam, to zrobiłam, jeszcze na zakupy pojechałam, jeszcze wyprałam, wyprasowałam. Wszystko się dało zrobić. Wszystko. To jest ten dzień, kiedy my jesteśmy na fali. Ale są te dni, kiedy my z tych 10 obowiązków my zrobimy jeden i to jeszcze na nerwie, jeszcze na takiej złości. A dlaczego my się wtedy złościmy? Bo robimy coś, z czym mamy wewnętrzną sprzeczność. To jest ten nasz wewnętrzny głos, który bardzo dobrze wie, bo to jest nasz wewnętrzny kompas. On nam mówi, kiedy jest dobrze, żebyś coś robił, a kiedy jest ten czas dobry teraz na odpoczynek. Więc wyobraź sobie taką sytuację. Jest sobota, przepraszam, jest piątek. Obiecujesz swoim dzieciom na przykład, że zrobisz jutro pierogi. Albo jesteś tatą i obiecujesz, tak, jutro jedziemy gdzieś tam i będziecie jeździć na rolkach, będziecie się super bawić i tak dalej. A tymczasem nadchodzi sobota, wstajecie rano w sobotę i wy już wiecie, kaplica. Nie, nie jesteś chory. Nie, nie, nie. To nie chodzi o to, że ty masz fizyczną niezdolność. Chodzi o to, że coś w tobie mówi, nie, nie, nie chcę, nie, nie dam rady, nie chcę. Nie chcę z tymi dziećmi jechać dzisiaj, to jest ponad moje siły. Nie mam na to chęci w ogóle. Albo ty jako właśnie ta mama mówisz, kurczę, no tak mi się tych pierogów nie chce robić, Boże, będę stała cały dzień w kuchni i och. I dobra, i teraz jest taki scenariusz. Ty jako tata jedziesz z tymi dziećmi. Oczywiście jesteś wnerwiony, wkurzony, dobra, wracamy do domu, wracamy do domu, szybko, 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 szybko. Beznadziejne. I tak samo ty jako kobieta. Dobra, robisz te pierogi i wkurzasz się nad każdym, bo ja to, bo... Jezus, jak one będą smakować? No chyba zdajesz sobie z tego sprawę, jak one będą smakować. Katastrofa. Wszyscy się pochorują, łącznie z tobą. I ta złość, bo bardzo często robiąc coś, co jest sprzeczne z naszym wewnętrznym głosem, z naszym wewnętrznym tym takim kompasem, my Ignorujemy tak naprawdę nasze wewnętrzne pragnienie tego, co by było dla nas dobre, co my byśmy chcieli. Ale my chcemy się przypasować oczywiście do innych, nie dajemy sobie prawa na odpoczynek, na regenerację, na to, co akurat teraz my potrzebujemy. I robimy coś na siłę. I wtedy budzi się nasza złość, wtedy nasza wątroba i zaczyna reagować i niestety rodzi się złość, uraza, niechęć i wszystko widzimy w czarnych barwach, tak? I z tym, kochani, dzisiaj do Was przychodzę, żeby po pierwsze zaakceptować to, że my nie zawsze musimy być na fali. Nie zawsze my musimy być promienni i uśmiechnięci i musimy robić 1000 rzeczy naraz, tak? Oczywiście z sukcesem. Dajmy sobie też pobyć na tym dołku takim aktywności. Dajmy sobie takie pozwolenie na to, żeby odpocząć, na to, żeby być może komuś powiedzieć nie, że wiesz, ja dzisiaj jednak nie mam ochoty. Wiesz, ja dzisiaj wolałabym zrobić coś innego. Wiesz, ja dzisiaj wolałbym zamiast oglądać film wieczorem, bo się umówiłeś z partnerką, wiesz, ja bym wolał dzisiaj położyć się do wanny i chciałbym po prostu szybciej położyć się spać. Bo wiesz, bo jak będę siedział przy tobie podczas oglądania tego filmu, to będę jak taka kłoda, będę jak taki posąg, będę jak ktoś w cudzysłowie nieżywy, tak? Ktoś, kto po prostu robi coś, bo musi i nie ma go sercem, nie ma go świadomością w tej chwili. Więc ty się nie złość na niego, kochana. Powiedz, dobrze, kochanie, ja to rozumiem. Masz taką chwilę, masz taką potrzebę, dobrze, może obejrzymy ten film jutro, pojutrze, może za tydzień. Czy ten film jest naprawdę tak ważny? Myślę, że nie. Samo jest w twoim przypadku. Jeżeli ty czujesz, że umówiłeś się z kimś na coś właśnie, to miej odwagę powiedzieć komuś tak prosto. Powiedz, ja, skarbie, ja nie mam na to ochoty. Albo do dziecka. Kochane moje dziecko, ja wiem, że umawialiśmy się dzisiaj, że pójdziemy gdzieś tam i gdzieś tam, ale ja naprawdę, wiesz, Coś jest takiego we mnie, że nie mam dzisiaj siły, nie mam dzisiaj energii na to. Nie kłam, że jesteś chory, bo to nie chodzi mi ciągle o spadek aktywności fizycznej, tylko o taki wewnętrzny pit stop. Ty to czujesz, kiedy ty po prostu coś w środku od ciebie, od twojego wnętrza mówi ci, nie rób tego, nie idź, zostaw, może jutro, odpuść. Więc nie bójmy się przede wszystkim wycofać z czegoś. Nie bójmy się, że coś, co my mieliśmy dzisiaj zrobić, a przełożymy to na jutro, to nam ucieknie. Jest takie piękne powiedzenie, robota nie zając nie ucieknie. I to jest święta prawda. I tego się trzymajmy, kochani, tak? Jeżeli my mamy jakieś w pracy obowiązki, no to czasami faktycznie nie możemy ich poprzekładać, tak? Jeżeli jakby rozdysponowanie naszymi obowiązkami nie należy do nas, tak? No to wtedy ktoś nam może, powiedzmy, kazać coś zrobić, tak? Ale bardzo często jest tak, że my możemy powiedzieć szefowi, tak? Że czy mógłbym to zrobić jutro? Wiesz, dzisiaj nie jestem taki dyspozycyjny, za bardzo dyspozycyjna. Myślę, że jutro zrobię to z dużo lepszą energią i trzasnę to w godzinkę, a nie będę siedzieć nad tym 8 godzin. Dzisiaj mam taki mały spadeczek energetyczny. I jeżeli masz fajnego szefa, to on to świetnie zrozumie. Tylko trzeba spróbować, tak? A jeżeli jesteś sam ze sobą, bo może nie masz partnera, bo może nie masz dzieci, może nawet nie masz kota, ani nie masz psa. Po prostu na razie żyjesz sam. To tu chyba jest najgorsze takie podłoże do tego, żeby właśnie albo zarzucać się obowiązkami, albo w drugą stronę nie robić nic, tak? Bo nie warto, bo bez sensu i tak dalej. Jeżeli zarzucasz się obowiązkami cały czas, to musisz być świadomy tego, że przyjdzie ten dzień, kiedy zaliczysz spadek. I to też trzeba przyjąć na klatę. To też trzeba przyjąć i zrozumieć, że nie jesteśmy super bohaterami, nie jesteśmy maszynami. My po prostu jesteśmy ludźmi, którzy żyją w procesie zmiany. Zmiana to jest właśnie to. Góra, dół, góra, dół. I ja wiem, że ty byś chciał, tak jak i ja, realizować się każdego dnia, być aktywnym każdego dnia i cieszyć się tym każdego dnia. Natomiast nie zawsze tak się da.
I dać sobie takie przyzwolenie na to, że jeżeli ja dzisiaj nie zrobię czegoś, to to nic się nie stało. Ja jestem równie wartościowy z tym czy bez tego. Ja wiele znaczę, czy to zrobiłem, czy tego nie zrobiłem. Zobacz, co tak naprawdę za zrobieniem tej rzeczy się kryje. Co się stanie, jeżeli ja to zrobię, a co się stanie, jeżeli ja tego nie zrobię? I to jest fajny klucz. Ja myślę, że tego typu pytania powinny się pojawić. Ja na przykład dzisiaj przyjechałam tutaj, w to miejsce, właśnie żeby zadać sobie takie pytanie. Dlaczego mam taki spadek? Dlaczego mimo tego, że nie jestem zmęczona, nie mam fizycznego zmęczenia, to jednak coś we mnie mówi mi: odpuść, zostaw, nie rób dzisiaj tego, wyprasuj jutro, ale jutro jest niedziela, no jak to będę w niedzielę prasować? Zostaw to, zostaw to na jutro, nic się nie stanie. Okej, mówię, dobra, okej, no ale ja bym chciała jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto. Odpuść. Zrób dzisiaj tylko to, na co masz wewnętrzną ochotę. I tak siedzę i myślę sobie tutaj, zanim zaczęłam nagrywać nasze dzisiejsze spotkanie, na co ja mam ochotę? I chwilę się zastanawiałam, chwilę się zastanawiałam i już wiem, że dzisiaj zrobię sobie bardzo szybki obiad. <laughs> Nie będę pichcić. Chciałam sobie dzisiaj zrobić pierogi, ale wiem, ile one czasu mi zajmą i wiem, że <laughs> właśnie w te pierogi wrzucę dzisiaj bardzo dużo złości. I one nie przyjmą się na pewno. I zadałam sobie to pytanie po raz kolejny. No to w takim razie, co dzisiaj chcesz zrobić? Co ci da spokój, tak? Co ci da szczęście, co ci da radość, co ci da taką spełnienie potrzeby, jaka jest twoja wewnętrzna potrzeba? I pojawiło mi się kilka takich rzeczy, które dzisiaj zrobię oczywiście. I to będą rzeczy, które nie będą wymagały ode mnie hiperaktywności. To będą rzeczy, które są bardzo spokojne. Mogłabym powiedzieć, że robiąc je będę tracić czas, że robiąc je po prostu zmarnuję cenne minuty. Ale taka jest teraz moja potrzeba.
Taka jest teraz moja potrzeba. I szanuję to w sobie, nie odbieram sobie wartości w żaden sposób, nie działając jak trybik, wiecie, jak jakiś tam szczur w wyścigu. Daję sobie prawo na odpoczynek. I kochani, życzę Wam tego samego. Czyli jeżeli wyczujesz w sobie taki chwilowy pit stop, że coś w głębi ciebie mówi ci, wyluzuj, odpocznij, zrób to jutro. To bardzo cię proszę, postaraj się zrobić to naprawdę jutro, a dziś zrób coś dla siebie. Nie wiem, co to jest, poczytaj książkę, wyjdź na spacer, zrób sobie kąpiel, no nie wiem, no każdy z nas, nie wiem, pośpiewaj sobie piosenki, potańcz sobie, nie wiem, przed lusterkiem, potańcz sobie z mężem, jeżeli <laughs> to jest również zgodne z nim. Zrób coś takiego tylko dla siebie, ale zrób to z sercem, zrób to z radością, bo pamiętajcie, że to, co my robimy dziś, to przyciągamy do nas jutro, pojutrze. Więc jeżeli ty dzisiaj będziesz robił coś, bo musisz, a za czym tak naprawdę czasami kryje się właśnie niskie poczucie własnej wartości, że no kim to ja jestem, że ja tego nie zrobiłem, jak ja jestem beznadziejny, w ogóle nic nie jestem warty, że dzisiaj na 10 zadań, które sobie zadałem, zrobiłem dzisiaj tylko 2, jestem beznadziejny. Nie tędy droga, kochani, bo jeżeli my będziemy tego sobie myśleć, jeżeli będziemy robić coś z przymusem, jeżeli będziemy robić coś na siłę, to my tak będziemy kształtowali swoje jutro. I to działa, kochani, nie tylko do nas, bo jeżeli na przykład masz dziecko, to ono na przykład w środę ma zadanie domowe z jakiegoś przedmiotu, może to być na przykład z plastyki, ale ma narysować obrazek albo zrobić coś na tą plastykę dopiero na za tydzień. To pozwól dziecku zrobić to zadanie domowe wtedy, kiedy ono będzie czuło. Ja wiem, że dzieci, ale niektóre nie lubią malować i tak dalej, nie mają do tego jakiejś tam predyspozycji, nie lubią tego. Ale mi tutaj chodzi o to, żebyś ty nie stał nad nim i powiedział, masz to zrobić teraz i w tej chwili. No chyba, że się zostaną 2 godziny do plastyki. <laughs> No to może tak. I minął już cały tydzień. Ale dobrze by było po prostu dać dziecku przestrzeń na to, żeby ono zrobiło to wtedy, kiedy będzie czuło, że chce.
I tak samo Ty postępuj w swoim życiu. Powiedziałam Wam i często Wam powtarzam, że na tym kanale ja chcę być dla Was autentyczna. Dlatego dzielę się z Wami tym, co mi pomaga, co służy mojemu życiu. Niektóre osoby, które spotykają mnie osobiście, one tak mówią, a bo pani jest taka uśmiechnięta, pani jest taka, pani taka, pani to, pani tamto, jak to fajnie i tak dalej. Kochani, za tym kryje się zawsze osobista, wewnętrzna praca nad sobą. Bo ja kiedyś taka nie byłam. Nie, może była miła i grzeczniutka, ale to nie miało wiele wspólnego z byciem sobą, z byciem naprawdę szczęśliwym i naprawdę radosnym. I mnie też ciężko było naprawdę odpuścić pewne rzeczy. Ale pamiętajcie, że za tym odpuszczeniem kryje się tych naszych obowiązków, tych zadań, kryje się to, czy ja daję sobie prawo do odpoczynku. Jeżeli ja czegoś nie zrobię, to co, jestem mniej ważna, mniej wartościowy? Nie. Ty masz prawo odpoczywać. Może kiedyś rodzice po prostu tak nas wychowali, że musieliśmy robić, tak, pewne rzeczy. Szkoła też, no to też tak funkcjonuje ten nasz system niestety, że musisz coś zrobić, musisz, musisz, musisz. I potem my w naszym dorosłym życiu, no, nauczeni jesteśmy działać wbrew swojemu wewnętrznemu odczuciu. My bagatelizujemy nasze pragnienia wewnętrzne. My bagatelizujemy to, co dla nas jest dobre, bo nam wmówiono, bo nas tak nauczono, że to, co ty chcesz, to ty sobie możesz chcieć. A teraz to ty masz zrobić to, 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 to. I my tak nauczyliśmy się żyć. I chodzi o to, żeby nauczyć się teraz żyć inaczej. I tylko ty jesteś w stanie sam za siebie to zrobić. I zachęcam cię do tej osobistej pracy nad sobą, do zrozumienia siebie, do zajrzenia w swoje potrzeby, czego ty potrzebujesz. A jeżeli twój partner ma jakąś potrzebę, którą tobie komunikuje, to jest niezwykle istotne. Jeżeli jesteśmy w jakiejś społeczności, chociażby to była mała społeczność zwana rodziną, to ty komunikuj swoje wewnętrzne pragnienia, bo nikt się za ciebie tego nie domyśli.
Więc mówmy to. Co teraz byś chciał zrobić? A nie właśnie siadaj przed telewizorem <laughs> jak taka kłoda, tylko współtowarzysz do oglądania filmu w piątkowy wieczór, bo cię o to partner poprosił. Nie, on się nie domyśli tego, że ty dzisiaj na to nie masz ochoty. Ty mu powiedz, że ty chcesz się wykąpać i że chcesz dzisiaj się wcześniej położyć spać. I to musi działać, kochani, w dwie strony, jeśli jesteśmy w związku. Wzajemna komunikacja i szacunek. I takie akceptowanie wzajemne ze zrozumieniem swoich potrzeb, bez oceniania, bez wściekania się. To jest piękne i to się wszystko da zrobić, tylko trzeba chcieć. A zawsze wszystkie zmiany zaczynamy od siebie, oczywiście. Dlatego, kochani, kończę na dziś. Było mi bardzo miło dzisiaj się z Wami spotkać. Mogłabym tak rozmawiać jeszcze długo, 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 ale wiem, że Wasz czas jest cenny, tak samo jak i mój. Bardzo jestem Wam wdzięczna za te kilkadziesiąt minut spędzonych ze mną. Mam nadzieję, że moje słowa i to, co do Was mówię, trafia do Was, jest dla Was wartościowe. Jeżeli macie taką ochotę, to zalajkujcie. Jeżeli macie ochotę, to zasubskrybujcie kanał, a jeżeli macie ochotę, to czekam na komentarze. Będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło, bo wtedy mam taki feedback, wiecie, wtedy dostaję od Was taką odpowiedź zwrotną, czy to wszystko się w Was przyjmuje, czy to dla Was jest zrozumiałe, czy to dla Was jest zrozumiałe przede wszystkim w odbiorze, tak? I czy Wy też tak odczuwacie, czy Wy też tak macie, czy Ty też tak masz. Dziękuję, kochani, za dziś. Życzę Wam wszystkiego dobrego z całego mojego serca. Dużo zrozumienia dla siebie, dla innych, wsłuchiwania się w swój wewnętrzny głos i zaufania w to, że to, co od Ciebie pochodzi, ten Twój komunikat taki wewnętrzny, on jest dobry. W Tobie jest wewnętrzny kompas, z którym nigdy nie zginiesz, ale najważniejsze jest to, żebyś uwierzył, że on tam jest i że on dobrze Ci radzi. Dobrze Ci radzi, a Ty możesz zawsze postawić na siebie w każdej chwili. Pamiętaj o tym. Wszystkiego dobrego, kochani, i do zobaczenia. Całuję Was serdecznie.